Dzień dobry. Nazywam się Róża Jarmuł i pracuję w Polsko-Niemieckiej Izbie Przemysłowo-Handlowej. Mam przyjemność kierować projektem Young Energy Europe. W naszym projekcie oferujemy bezpłatne szkolenia dla młodych pracowników ze wszystkich sektorów gospodarki. Nasi Energy Scouts nauczą się, jak poprzez działania poprawiające efektywność energetyczną redukować koszty i oszczędzać zasoby w swojej firmie. Najbardziej w mojej pracy podoba mi się możliwość pokazywania, że nawet poprzez małe działania możemy przyczynić się do ochrony klimatu. Uwrażliwiamy i inspirujemy, motywujemy do działania. Wspólnie z ekspertami stworzyliśmy program profesjonalnych szkoleń z zakresu efektywnego gospodarowania energią i zasobami oraz, oraz zrównoważonej mobilności. Nasi przyszli Energy Scouts przy wsparciu mentorów wykorzystają nową zdobytą, nową zdobytą wiedzę w firmie. Jak? Poprzez praktyczne działanie. Przygotują projekt mający na celu obniżenie zużycia energii z korzyścią dla firmy, środowiska i społeczeństwa. Polecam udział w Young Energy Europe każdemu, kto chce pomóc swojej firmie w znalezieniu proekologicznych rozwiązań. Chcesz wziąć udział w Young Energy Europe, reprezentując swoją firmę? Mamy ograniczoną liczbę miejsc, więc bierz drużynę i wypełnij formularz zgłoszeniowy. Czekamy do dziesiątego września bieżącego roku. Link do rejestracji znajdziesz w opisie.